Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi dla was jbdark i witam was w drugim odcinku z serii takich krótkich filmików do odpowiedzi eventu sitr0x'a. W evencie temu chodzi o to, żeby przejść jak najszybciej daną mapę parkour, która jest przedstawiona w najnowszym filmie eventu tego na kanale sitr0x'a. Oczywiście każdy szczegół na temat tej zabawy znajdziecie w opisie mojego tego filmu. Znajdziecie również tam link do najnowszego filmu z tej serii. I na początku chciałbym złożyć taką małą apelację do was, ponieważ większość uczestników, że tak powiem, jak nakręciło swoje materiały do pierwszego odcinka z tego eventu sitr0x'a. I tutaj chciałbym was prosić, abyście nie zaprzestawali kręcenia z tego eventu filmików, ponieważ wiem, że większość pewnie zrezygnuje z powodu tego, że zajęła jakieś tam słabe miejsce. Ja osobiście zająłem już poza daleko poza pierwszą dziesiątką. Jak widzicie, nie zniechęciłem się do kręcenia dalszych filmików. Bardzo mi się to spodobało, ponieważ event jest naprawdę bardzo fajny i chciałbym was tutaj prosić, abyście też również nie zaprzestawali kręcenia filmów do odpowiedzi sitr0x'a. Mam nadzieję, że również inni mnie w tym poprą, <clears throat> ponieważ jest to naprawdę świetny event. Sam muszę to przyznać. Tym razem jest to mapa, nadal jest to mapa Dungeon Runner, tym razem poziom normal. Tak więc mam nadzieję, że parkour wam się spodobał, ponieważ jest to już koniec. Oczywiście czas został specjalnie profesjonalnie wymierzony w Sony Vegasie Pro 11. Tak więc życzę wam wszystkiego dobrego, powodzenia w rywalizacji, do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, siemka.